No człowiek, no widzimy, co, co jest, prawda? Widzimy, jaki jest... Mm, widzimy, że to jest z obszaru egzystencjonalizmu, cierpienia, bólu, nadziei. No, mamy tutaj wszystko. To już zależy od państwa, jakie państwa ma treści szukają, więc to zawsze się tutaj trafi na formę. Znak, no to znak, widzimy forma, e, ekspresja treści, jakie płyną ze znaku, czyli tutaj artysta sobie szuka tej formy znakomicie i wydobywa z tego treści. No i przestrzeń jako, bym powiedział, najszerszy obszar. Przestrzeń od malarskiej do przestrzeni mistycznej, do również egzystencjonalnej. Oszczędność środków, głębia, przestrzeń, taki kreacjonizm w sensie teatralności też, prawda, bo mamy zawsze tło i bohatera. Więc to taki klasyczny, klasyczny euro, klasyczne europejskie myślenie o obrazie. Więc no mamy tutaj rasowego malarza. Ja dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszenia i za wystawę. I zapraszamy. Aha, i proszę teraz kilka słów o...
Autor.
Tak się pić chce, że szybko. Duszno jest, ale zaraz klimatyzacja będzie włączona.
No, witam, witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za, za przybycie. Jest to dla mnie no, ogromne wyróżnienie i e, Dariuszu, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie. Jest to dla mnie naprawdę, no, raz, że no, siedziba Z P A P L, <laughs> jakby nie patrzeć, także od, od zawsze, no, też nie ma żartów, od zawsze, zawsze to było moim takim marzeniem należeć do Związku Artystów Plastyków Polskich.
Też nie ma żartu.
No jak Dariusz powiedział, no, pochodzę z Rzeszowa, mieszkam w Rzeszowie od, od, od zawsze. Ten cykl, który tutaj Państwu prezentuję, jest dla mnie no, szalenie ważny i było to dla mnie ogromnym zmaganiem, jeśli chodzi o taką sferę duchową, taką wewnętrzną, egzystencjalną. Także tego cyklu no, nigdy praktycznie nie pokazywałem, jeśli chodzi o miejsca poza, poza Rzeszowem. On powstawał dość długo, jest to w sumie takie pożegnanie z Wydziałem Sztuki, w sensie takim, że na końcu, gdzie, gdzie mogłem pokazać swoją taką dojrzałość artystyczną, chciałem się no, spróbować i zacząć zmagać z taką materią jak przedstawianie scen pasyjnych, no bo jest to fragment Drogi Krzyżowej. Do tego cyklu powstawały również projekty rysunkowe, obrazy monumentalne. To jest akurat format troszkę mniejszy, bardziej skromny, ale bardzo kameralny akurat tutaj w tej przestrzeni, w tej galerii moim zdaniem świetnie się odnajduje i tutaj z Dariuszem wspólnie Stworzyliśmy taką, taką historię, historię takiej przestrzeni o człowieku, o, o, o takiej troszkę samotności, gdzie pojawia się światło, które wydobywa sylwetkę człowieka. Ten człowiek, co warto też i zaznaczyć, dla mnie jest no, numerem jeden, jeśli chodzi o, o moje malarstwo. Zawsze, zawsze zmagałem się, jeśli chodzi o, o człowieka, o, o ciało ludzkie, które w pewnym momencie zaczynało po prostu przechodzić taką formę troszkę uproszczoną, jako znak, jako zapis, jako taki zapis, który, no taki, ja to nazywam troszkę takim metajęzykiem jakby, prawda, więc y, mm, jest to y, taka jakby dla mnie po części nawet i taka trochę modlitwa, e, coś, co y, tutaj jeden z, z panów porównał troszkę to do ikon w cerkwi, <laughs> także jest, jest coś w tym też wspólnego, choćby nawet z tego względu, że e, no, pochodzę z pracowni profesora Białogłowicza, malarza sakralnego, i może i stąd też e, dla mnie takie, taka bliskość, jeśli chodzi o, o tematykę sakralną. No ale tak jak w sumie zawsze to często nawet zaznaczam w swoich jakichś takich przemyśleniach, krótkich notatkach, no jest to taki, taki autoportret. Bardzo dziękuję.